Szanowni Państwo, wczoraj Sejm głosami PiS-u rekomendował na Rzecznika Praw Obywatelskich posła PiS-u pana Bartłomieja Wróblewskiego. W imieniu większości demokratycznej w Senacie chcę jasno zadeklarować, że Senat nie poprze tej kandydatury, która jest kandydaturą partyjną, kandydaturą, która pomoże Jarosławowi Kaczyńskiemu w tym, aby zawłaszczyć ostatni konstytucyjny urząd, który ma kontrolować inne władze, a nie im służyć. To jest kandydatura człowieka, który będzie reprezentował interesy partii rządzącej, a nie służył interesom, prawom i wolnościom obywateli. Przed paroma kwadransami pan Wróblewski w Sejmie zadeklarował się jako osoba, która będzie nie działała ideologicznie, która będzie łączyć, a nie dzielić, która jest gotowa do dialogu. To wszystko jest sprzeczne zarówno z pozycją partyjną pana Wróblewskiego w PiS-ie, jak i z jego dotychczasową karierą polityczną. Można powiedzieć, że diabeł w ornat się ubrał i na mszę dzwoni. Pan Wróblewski, będąc już 6 lat posłem, w 99% spraw głosował zgodnie z linią PiS-u, wręcz w sprawach sądowych, w sprawach zamachu Jarosława Kaczyńskiego na wolne sądy, na Trybunał Konstytucyjny, był twarzą PiS-u, twarzą tych zamachów. Oświadczamy, że wolny Senat, demokratyczny Senat nie przyłoży ręki do tego, aby jeden z ostatnich konstytucyjnych urzędów Rzeczypospolitej, który ma służyć obywatelom, a nie partii rządzącej, został przez Jarosława Kaczyńskiego zawłaszczony. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Proszę o zabranie głosu wicemarszałkinię Senatu, panią Gabrielę Morawską-Stanecką.
Szanowni Państwo, pan poseł Wróblewski stwierdził, że będzie niezależny. Ta niezależność w PiS-ie ma swój wydźwięk i swoje specyficzne znaczenie. Będzie tak niezależny, jak niezależna jest pani Julia Przyłębska jako prezes Trybunału Konstytucyjnego. Na pewno będzie również tak niezależny, jak niezależna jest pani sędzia Pawłowicz czy pan Piotrowicz. Będzie niezależny tak, jak niezależni są nominaci pana Zbigniewa Ziobry w sądach. Są oni wszyscy niezależni, dlatego że niezależnie od sytuacji zawsze trzymają linię partyjną PiS-u.
Kilkadziesiąt minut temu słuchałam pana Wróblewskiego w Sejmie w czasie konferencji prasowej i nie mogłam wyjść z podziwu, że takim gołąbkiem pokoju się stał. Wyważony, spokojny, chętny do dyskusji i taki, który stanie w obronie słabszych. I gdybym spadła z kosmosu, to pomyślałabym, kandydat idealny. Ale obserwując sześcioletnią działalność pana posła Wróblewskiego jako posła partii rządzącej, tego, który był sprawozdawcą ustaw o Trybunale Konstytucyjnym, tego, który wraz ze swoimi kolegami z PiS-u zabrał Polakom niezależny, właśnie niezależny Trybunał Konstytucyjny. Ten, który razem ze swoimi kolegami z PiS-u zabrał Polakom niezależne sądy i który ręka w rękę popiera ustawy, które pozwalają prześladować niezależnych i niezawisłych sędziów. To ten sam pan Wróblewski, który był wnioskodawcą wniosku do Trybunału, który spowodował, że polskie kobiety muszą rodzić śmiertelnie chore dzieci i czekać, aż umrą. To ten właśnie, który zgotował kobietom piekło, które mamy od 22 października. Trzeba o tym pamiętać. I dlatego cała ta działalność pana posła Wróblewskiego wskazuje, że nie może być poparcia ani klubu Lewicy, ani niezależnej większości, demokratycznej większości w Senacie dla tej kandydatury. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, pani marszałek. Uprzejmie proszę o zabranie głosu senatora Krzysztofa Kwiatkowskiego, przewodniczącego Koła Senatorów Niezależnych.
Szanowni Państwo, dlaczego będę głosował przeciwko kandydaturze posła Wróblewskiego jako kandydata na Rzecznika Praw Obywatelskich? Dlatego, że ten dokument jest mi najbliższy jako obywatelowi. To polska konstytucja, w której jest wyraźnie napisane, że Rzecznik Praw Obywatelskich stoi na straży praw i wolności obywatelskich. Stoi na straży praw i wolności obywatelskich wszystkich, także kobiet, którym te prawa są odbierane. Rzecznik Praw Obywatelskich, jak napisano w Konstytucji, jest niezawisły i niezależny od wszelkich władz. Ma być rzecznikiem obywateli, a nie partii i rządu. Dlatego będę przeciwny tej kandydaturze i nie mam dzisiaj żadnych wątpliwości, że ta kandydatura nie uzyska akceptacji demokratycznego Senatu.
Zdradzę nawet Państwu tajemnicę, jaki będzie wynik tego głosowania. Ta kandydatura uzyska 48 głosów za, 50 przeciw, jeden głos wstrzymujący, a jeden z senatorów nie weźmie udziału w głosowaniu. Powiem także Państwu, co się wydarzy następnie. Nic, ponieważ nie będzie już w Sejmie większości ani na wybór nowego rzecznika w parlamencie, ani na zmianę ustawy o Rzeczniku Praw Obywatelskich. I na szczęście jesteśmy na to przygotowani. W oparciu o przepisy ustawowe rzecznik Adam Bodnar przed upływem 3 miesięcy wskazanych w wyroku Trybunału Konstytucyjnego Julii Przyłębskiej upoważni jednego ze swoich zastępców, żeby dalej wykonywał te obowiązki. Jest to procedura nie tylko opisana prawem, ale już akceptowana także przez PiS. Kiedy odchodziłem z funkcji prezesa Najwyższej Izby Kontroli, a nie był jeszcze wybrany mój następca, upoważniłem pisemnie jednego z wiceprezesów NIK-u. Pismo to przedłożyłem pani marszałek Elżbiecie Witek, która go zaakceptowała, a jeden z moich wiceprezesów, to był wiceprezes Wojciech Kutyła, wykonywał obowiązki kierowania urzędem do momentu wybrania nowego prezesa Najwyższej Izby Kontroli. Nie mam żadnej wątpliwości, że w interesie obywateli jest, żeby Rzecznik Praw Obywatelskich walczył i ich reprezentował. Żeby ich walczył i żeby ich reprezentował, Senat będzie musiał odrzucić kandydaturę, która tych kryteriów nie spełnia, czyli kandydaturę pana Wróblewskiego.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Proszę o zabranie głosu wicemarszałka Senatu, pana Michała Kamińskiego.
Od pierwszego momentu, w którym okazało się, że opozycja odniosła dla niektórych wtedy dość niewiarygodny sukces i wygrała wybory do Senatu, od tego momentu słyszeliśmy, że już za chwilę opozycja tej większości będzie pozbawiona. Zachęcam Państwa do sięgnięcia archiwów w waszych redakcjach i zapewne na każdy miesiąc od listopada roku 19 do dzisiaj znajdziecie w każdym miesiącu jakąś wypowiedź lub cytat polityka Prawa i Sprawiedliwości, który mówi, że za chwilę większość w Senacie zostanie zmieniona. Tak się nie stało. Opozycja sprawdziła się w Senacie. Niedawno upłynęło 500 dni, w trakcie których konsekwentnie i cały czas mówiliśmy nie próbom zawłaszczenia Rzeczpospolitej i niszczenia naszej demokracji i naszej wolności. Do tej pory ani razu nie przegraliśmy głosowania w tych sprawach. Jestem przekonany, że teraz tak będzie. A dzisiaj pytanie, które stoi przed polską polityką, jest pytaniem, Nie, czy opozycja straci większość w Senacie, ale pytaniem, jak długo jeszcze Mateusz Morawiecki będzie premierem, nie mając większości w Sejmie. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. W kolejce do pytań jako pierwszy pan redaktor Radomir Wit, TVN24.
Dzień dobry, szanowni państwo. Chciałem o dwie rzeczy zapytać. Pierwsza, czyli zaproszenie ze strony pana posła Wróblewskiego do spotkań, bo zapowiedział, że i do pana marszałka Grodzkiego, i do państwa, przedstawicieli poszczególnych klubów i kół stosuje takie zaproszenia. Czy macie zamiar je przyjąć i się spotkać, jeżeli dotrą? I druga kwestia, czyli ta niepolityczność, niepartyjność posła Wróblewskiego, który no tak stara się siebie przedstawić. A dzisiaj pytałem go, czy zrezygnował z członkostwa w Prawie i Sprawiedliwości po wygranym wczorajszym sejmowym głosowaniu. Na razie tego nie zrobił. Zrobi dopiero, gdy zostanie Rzecznikiem Praw Obywatelskich, więc jak fakt, że nadal członkiem Prawa i Sprawiedliwości jest, ma się do tego, że gwarantuje ponadpartyjne szukanie poparcia dla swojej kandydatury tutaj w Senacie.
Ma się, panie redaktorze, dokładnie tak samo jak nazwa Prawo i Sprawiedliwość do prawdziwego prawa i prawdziwej sprawiedliwości.
A co ze spotkaniami?
Panie redaktorze, z całą pewnością jesteśmy ludźmi kulturalnymi. Jeśli ktoś nas prosi o spotkania, to należy je odbyć. Wiemy również, że sam pan kandydat Wróblewski z niektórymi senatorami się próbował spotykać, z innymi się spotykał. To jest naturalne. To, co odrzucamy, to to, że niektórzy przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości w ostatnich tygodniach w sposób ocierający się o nagabywanie próbowali przekonywać do tej kandydatury senatorów większości demokratycznej, również, chcę to jasno podkreślić, również oferując, że reprezentowane przez nich społeczności lokalne lub reprezentowane przez nich instytucje im bliskie będą mogły liczyć na większą przychylność, także finansową, państwa pisowskiego w najbliższych miesiącach i latach. To jest coś, co jest absolutnie skandaliczne i jeśli w ten sposób się próbuje wybrać kolejnego pisowskiego mianowańca na urząd państwowy, który ma kontrolować rządzących, to jest to absolutny skandal.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Pan redaktor Klaudiusz Slezak, Radio Nowy Świat.
Dzień dobry. Popatrzę trochę tutaj na panów z lewej, czyli panów senatorów i pociągnę trochę tę zabawę, którą pan senator zaproponował. Czy senatorowie, jeden, który się wstrzyma, a drugi, który nie zagłosuje, to Lidia Staroń i Jan Filip Libicki. Tak pan obstawia?
Panie redaktorze, pani senator Lidia Staroń konsekwentnie w sprawach personalnych od początku kadencji wstrzymuje się w głosowaniach i za tą konsekwencję należy ją cenić. Co do pana senatora Libickiego, pan senator Libicki rozstrzyga dla siebie istotny i ważny dylemat. Osobiście zna kandydata i ceni, ale wiem, że osobiście jeszcze bardziej ceni i są mu bliskie wartości demokratyczne i niezależne instytucje. Może być tak, że ten trudny dylemat rozstrzygnie poprzez niewzięcie udziału w głosowaniu i nieudzielenie poparcia kandydaturze posła Wróblewskiego.
Czyli dobrze obstawiłem te nazwiska, które pan wskazał jako te dwa. Rozumiem. Dziękuję.
Panie redaktorze, szanujemy bardzo naszego kolegę Jana Filipa Libickiego i cenimy sobie już półtoraroczną współpracę z nim. Nie tylko ma on oczywiście wolną wolę we wszystkich swoich głosowaniach senackich, także w tym, ale jest to również jego obowiązek, żeby kierować się własnym sumieniem. Natomiast my wierzymy, że to, co razem budujemy w Senacie i to, co on swoją biografią już od kilkunastu lat, od czasu, kiedy opuścił Prawo i Sprawiedliwość, w sposób jasny wyznaje, czyli że państwo powinno być wszystkich obywateli, a nie jednego superobywatela, pana Kaczyńskiego, również udowodni w tym w głosowaniu. Na taki jego wolny wybór liczymy i w niego wierzymy. Natomiast chcę powiedzieć jeszcze jedną rzecz dodatkowo. Nawet gdyby jakimś cudem, w co ja, jak mówię, absolutnie nie wierzę, senator Libicki tą kandydaturę poparł, my jako większość senacka dysponujemy 50 głosami, które blokują tą kandydaturę i powodują, że ona nie przejdzie w Senacie.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Pan redaktor Wojciech Dąbrowski, Polsat News.
Dzień dobry. Chciałbym zapytać o to, kiedy będzie ta kandydatura Rzecznika Praw Obywatelskich, kiedy będzie głosowanie nad Rzecznikiem Praw Obywatelskich. 30 dni to jest jasne, ale pytanie, czy to będzie na najbliższym posiedzeniu Senatu, czy to będzie jakieś inne jeszcze posiedzenie zwołane?
Planowane najbliższe posiedzenie Senatu to jest 12-14 maja i nie spodziewam się, aby marszałek zwołał wcześniej posiedzenie, także prawdopodobnie mamy prawie 4 tygodnie do tej decyzji.
Apeluje o to premier, żeby jak najszybciej tą sprawą się zająć, jednocześnie mówiąc, że ma nadzieję, że nowy rzecznik będzie mniej upolityczniony niż to był Adam Bodnar.
My sobie bardzo cenimy apele premiera i tylko wydaje się nam, że najlepszym adresatem najrozmaitszych apeli premiera powinni być jego ministrowie, którzy nie popierają planu odbudowy. Pan premier nie ma na swoją politykę większości nie tylko we własnym, znaczy nie tylko w Sejmie, ale nawet we własnym rządzie. Więc najpierw niech pan premier pokaże, że posiada rząd, który zgadza się z nim w najważniejszych dla Polski sprawach, a niech później apeluje o to, żeby opozycja w Senacie zmieniała harmonogram swoich prac. Bo dużo ważniejsze dla Polski jest to, że mamy rząd niepotrafiący prowadzić skutecznej polityki europejskiej, bo nie potrafiący zapewnić Polsce pieniędzy z funduszy europejskich. To jest realny problem Polski, a nie to, czy Senat się zbierze tydzień wcześniej czy tydzień później.
Panie redaktorze, jeżeli można, apel premiera przypomina apel poległych, bo jest to premier, który apeluje w imieniu rządu, w którym sam już nie ma większości i nie ma i większości w parlamencie.
Bardzo dziękuję. Proszę pan senator Bosacki.
Jeśli o cokolwiek pan premier Morawiecki powinien dzisiaj apelować, a raczej czego powinien wymagać, to od swoich ministrów o to, aby zlikwidowali rzeczywistość taką, w której nadal mamy całkowity chaos, jeśli chodzi o szczepienia i mamy niestety najwyższy w Europie, a w niektórych tygodniach nawet w świecie, współczynnik zgonów na koronawirusa. To powinien być główne zadanie tego rządu i tego premiera.
Pani wicemarszałkini Morawska-Stanecka.
I jeszcze doradziłabym panu premierowi jeden apel. Mógłby zaapelować do pana ministra Ziobry, żeby skończył demolować w Polsce wymiar sprawiedliwości, bo w świetle prac w Parlamencie Europejskim i prac w Komisji Europejskiej i rozporządzenia pieniądze za praworządność, to jeżeli pan minister Ziobro będzie dalej działał tak, jak działa, to Polska żadnych pieniędzy z funduszy europejskich po prostu już nie zobaczy.